Siemanko, z tej strony Roback, witam was już w ósmym odcinku z gry Watch Dogs Legion. Trochę informacji na początek, bo pewnie nie kojarzycie tej postaci. Pozwoliłem sobie podczas off nagrywania, bez nagrywania, dodać sobie kilka postaci, żeby no, nie robić samych odcinków z dodawania postaci, znaczy z rekrutowania tych postaci. No bo zajęłoby to około 4 odcinków, nie wiem, czy byście chcieli oglądać, jak jeden po drugim jeżdżę po mieście, szukam jakichś potencjalnych ludzi, którzy by się przydali do teamu, a potem ich rekrutuję. Także co nowego jest? Tych państwa znacie na pewno, a dołączyły do mnie 4 osoby, czyli Liang Mok to jest pracownik Albionu, bardzo fajna postać, kurczę, jak tylko go zobaczyłem, to od razu go zaznaczyłem, że chcę go. <laughs> Musiałem wykupić w technologii właśnie, bo troszkę w technologii też wykupiłem, polatałem po te kredyty i wykupiłem profilowanie szczegółowe, wzmocnioną skórę, elektropięść, chyba ten pistolet maszynowy, ale nie jestem pewien. No ale wracając do tej postaci, zdobyłem tego pracownika Albionu, on jest prześwietny. Nie, że ma poprawione maskowanie, to jeszcze ma pistolet z tłumikiem, ma pałkę jako lekką broń, czyli nie bije się pięściami, tylko wyciąga od razu tą pałkę i bije z pałki, więc ma większe obrażenia. I jest umundurowany, ma umundurowany dostęp, czyli możemy zrobić taki myk. Tak jak ja teraz <clears throat> jestem w garniaczku, tak, to naciskam X, cyk, i jestem już pracownikiem Albionu. To daje na plus w strzeżonych obszarach przez Albion. Po prostu jeżeli się nie wychylamy, nie podchodzimy za blisko innych strażników, to sobie normalnie chodzimy po tym obszarze. Bardzo fajna sprawa. A jeżeli coś się spieprzy, no to tak jak mówię, mamy jeszcze pałkę albo broń z tłumikiem. Bardzo fajna sprawa. Druga postać to dziennikarka. Bardziej mi chodziło o ten dron dziennikarski, bo jest to potrzebne do robienia tych zdjęć różnych, które są oznaczone.
No ale ma jeszcze na dodatek automatyczny PM i mniejsze obrażenia otrzymuje, także też jest koks. Mamy prawniczkę, ona jest tylko od tego, żeby była. Nią nie będę raczej grał, bo ona ma tą pasywną, kurczę, ale ja się dzisiaj... Pasywną umiejętność wypuszczania drużyny z aresztu losowo, także jak nas złapie, to mogłoby nas wypuścić. No i gościu, którego ładnie odpicowałem, bo on tak, kurczę, wygląda tak ziomalsko. Strasznie ziomalsko, aż wybiorę to postać na chwilkę. 3 minuty. 3 minuty nagrania, tak patrzę. Żebym nie pieprzył 10 minut. Jest to lekarz.
I hope you're not doing anything important. You've been activated.
Always got some bandwidth for my favourite Cleverbot bags.
Zobaczcie. Odpicowałem go na takiego ziomalka, ale w godzinach pracy on jest lekarzem. I zobaczcie, no to jest piękne w Watch Dogsach, no kurczę, coś pięknego, to jest jego pojazd osobisty. A, bo wracamy do tego, do drużyny. Cyk i cyk. Także mamy lekarza, on wypuszcza drużynę ze szpitala. To też jest pasywne. Ma umundurowanie, czyli tam w tych placówkach medycznych nie wzbudzamy podejrzeń. I ma pojazd osobisty, ambulans. Bardzo fajna sprawa. No to wracamy do... Mój kot wariuje. Wracamy do Lianga Moka i zaczynamy robić główne misje. Tam, na czym skończyliśmy w poprzednim odcinku, to było jakieś pobieranie. O, idzie akurat gość. <clears throat> A skończyliśmy na czym dokładnie? Zbadać stację naziemną. No tak, no tak, dobrze. To lecimy zbadać stację naziemną. Ja tu sobie na szybko załatwię jakiś pojazd. Tutaj coś fajnego stoi. I jedziemy. Mam nadzieję, że się nie gniewacie za to, że no, tak zrobiłem samowolkę i nie nagrałem tego, jak pozyskuję tych ludzi. Ale uwierzcie mi na słowo, samo zdobycie tego Lianga, którym gram, oraz medyka trwało około godzinkę, po pół godzinki na jedną postać.
All we need is a way in.
Bo przy tym medyku mi się...
I'm detecting a surveillance network guarding a space under this bridge.
O, to jest ten punkt.
If you can patch into it, perhaps you can take a look inside. The GPS history of the Spiderbot we recovered regularly pings these coordinates. Our mystery witness to the real bombers must have come to this lovely, damp location several times.
How secretive. The kind of place forbidden lovers would meet for a quick, shag.
Or to discreetly dump a body into the Thames.
Okej, przerwałem, bo czytałem dialogi. Przy tym medyku raz mi się nie udało zrobić misji, przez co no musiałem od nowa to wszystko robić. Bo spartaczyłem sprawę. Ale okej. Tutaj mamy... Tam musimy się dostać. Okej, dobra. Zobaczmy, co tutaj jest ciekawego. To jest pułapka. Tu musimy jakoś pająkobotem się dostać, ale którędy tak patrzę. No bo tutaj... Nie, tędy nie przejdziemy, oczywiście. No to ci niespodzianka. Nie ma tu żadnego jakiegoś przejścia? Nie ma. Teraz mnie zdziwili. On umie pływać w ogóle? Umie. Uff. Się wystraszyłem przez chwilę. Przypomniałem sobie czasy GTA Vice City. Co to jest? To też dronem chyba mogę. Tak, czekajcie, zobaczę, co to jest.
Off you pop, cheeky little bastard. Intriguing. Bet there are more.
Telefon komórkowy. Jak tu się dostać? Musimy chwilkę pokombinować. Jeszcze raz wejdę na tą kamerę. O. Czy tu nie ma jakiejś wentylacji na górze? Tutaj słabo to widać. No ale tutaj nie widzę nic. Żadnych kanałów i tak dalej. A poczekaj. No bo... Znieś. Tutaj mam taką przestrzeń. A jakby tam spróbować rzucić. O, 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 o. O właśnie. O właśnie. No, to jesteśmy w domu. No i super, jakiś zapis. Pobraliśmy, czy co to?
Oh my goodness, look at all of this. Looks like the police were hiding out in here.
Well, if Albion was stomping all over your workplace, you'd find a different place to store your lunch too. And it seems our mystery officer was dedicated.
What were they working on that led them to the Tone bombing?
The computer's dusty enough to kill an asthmatic, but there may still be something useful on it.
This is Inspector Caitlin Lau. Well, former inspector now. Since Albion's coup, the Met is no more. The police brass had already buried the evidence anyway. Everything implicating Albion and Clan Kelly in the bombings. But I know Mary Kelly's band of twats were involved, and they're involved in other crimes we can look into. Me and a few good mates are willing to go off book, going after Mary Kelly again. I'll never fucking learn, will I?
PC teraz hakujemy.
Inspector Caitlin Lau, video log. Clan Kelly and Albion are teamed up on some deal. I don't have all the details, but it looks to be human trafficking. The European Processing Center is the Albion angle. Since the bombings, they can grab anyone off the street. Call them illegal immigrants, potential DedSec insurgents, whatever. Though we know who the real danger is. So Clan Kelly gets hold of these people, these immigrants, deportees, victims, really, and they're taking them somewhere. But where and why? <laughs> It all comes back to the boss lady herself. I knew she was into something, but she wriggled off the hook. There's only one way I can do this. 24/7 surveillance on Mary Kelly. If I'm caught, well, this will be my last entry, but I have to see what she's hiding.
I to było ostatnie nagranie. Czyli pewnie będziemy musieli je znaleźć.
So, our mystery officer was Inspector Caitlin Lau. It sounds like Mary Kelly was her white whale, and her investigation led her to the bombings.
There we have it. Albion working with Clan Kelly. It's like the bubonic plague working with smallpox.
It seems like Zero Day's web covers all of the unsavory bits of London. Tug on a thread, and it leads back to them. Clan Kelly and Albion included.
Well, seems clear we have to do something about all those people taken right off the streets.
Inspector Lau mentioned Albion is running their part of the operation out of the EPC. Detectives like us call that a lead.
Okej. Fajna to była opcja. <laughs> Z podejrzeniem dzienników.
Ja chcę tylko wyjechać. Nie chcę robić nic niebezpiecznego. Proszę mi odsunąć się. Dzięki.
This Albion Clan Kelly business leaves a bad taste in my mouth. And if Caitlin Lau's right, then this little nugget jumps to the front of the queue. We have reason to believe a former DedSec operative may still be alive but missing inside the EPC.
Angel Lopez, not London-born, but I won't hold that against him, unlike some others.
Looks like Angel got caught up in the immigration roundup, which, ironically, may be the only reason he escaped 0 Day's DedSec purge.
Anti-immigrant sentiment has grown in London since the bombings. Albion fuels it. It allows them to send anyone they want to their brutal refugee camp.
We need to find Angel before they discover he's DedSec. This is kind of personal team. But finding his trail might just shed some light on the Albion Clan Kelly connection.
Okej.
Shit. Well, the good news is he's in country. No one's taking deportees from the UK. The bad news is he's probably in limbo at the EPC.
I've sent the details to your device and advised our contact at the EPC. They can get you inside.
Okej, dobra. <clears throat> Tu się może przydać to przebranie. Ale jeszcze zobaczymy w trakcie. No lepiej być przebranym niż nie. Okej.
So, I've delved more into Caitlin Lau's investigation, and an enormous number of missing person cases center around the EPC. The inspector was definitely onto something.
Let's find our contact. I don't think Albion are above torturing Angel if they find out he's DedSec.
Mhm. Gdzie ja mogę to wyłączyć? Tutaj na pewno nie. A tu jest, dobra. Ale się ukryło. No i widzicie, dopóki idziemy tak powolutku, nie biegamy i nie podchodzimy za blisko strażników, w tych czerwonych strefach oczywiście, to już jest szara strefa, no to oni nas nie wykrywają. Bardzo fajna opcja. Ciekawe, czy ja dobrze idę.
Got Bagley summons. I've already taken care of your entry. Get you in quick and quiet.
Nothing official, right? Trying to keep the old footprint off the books?
No worries, I'll spoof. But come meet me on the rooftop. The only place here that doesn't smell like piss. Got some info for you.
Kurczę, jak tam się dostać? Gdzieś tu musi być szyb, ale gdzie? On wygląda, jakby stąd gdzieś prowadził.
A chcę zdobyć tamto. No dobra, innym razem. Nie będziemy przedłużać. Idziemy się spotkać z kontaktem. Piercer.
The European Processing Center. It processes deportees by stacking them up in squalid conditions and forgetting about them. But hey, it's to protect London, right?
Nothing wrong here, I swear it.
Okej, mamy kontakt. Porozmawiajmy z nim.
What on earth is going on here?
This place is worse than a prison camp. Every day I see people come through here, torn from their homes and their families. But I'd rather stay and keep an eye on things.
Sorki.
Maybe help out once in a while, like now.
Christ. Hard to believe our government is fine with treating anyone this way, illegal or not. You could disappear without a trace in here, no one would notice.
Yeah, well, people have been disappearing. Records say they have been processed, but it doesn't add up. No one ever properly leaves. And with the Kellys prowling around like fucking hyenas, I am not too optimistic about the people slipping through the cracks.
Fuck. Mary Kelly and her gang of thugs have their grubby mitts in everything dodgy that happens in this city.
Truth. Now, about your missing guy. The best place to start would be the EPC database. They keep a record of everyone that comes in. And be careful.
Okej.
Nothing wrong here, I swear it.
Pushing the location of the EPC database on your optic.
<clears throat> Czyli muszę aż tam przejść. Dobra, nie mam problemu. Kurczę, ten materiał jest tak nieprofesjonalny. Jak ja wam nie ten filtrem nie pierdnę.
There will be a database here that we can search for evidence on Angel Lopez.
Tak jakoś mi się niefortunnie fajka zaciągnęło. To siorbam wam. Teraz dopiero pomyślałem, kurde, przecież ja muszę wam siorbać na tym nagraniu. Nieważne, dobra, skupmy się na grze. To jest wyjście, dobra, to jest wyjście. Zobaczmy, jak to wygląda. Tu jest jeden gościu, nie ma tu żadnych pułapek, które bym mógł odpalić, żeby on sobie wszedł. Nie, nie, nie ma. Tam jest coś, jest, dobra, nice. Dobra. Tego jakoś będzie trzeba.
Okej.
I've got someone down.
Powolutku, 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 powolutku. I dołączasz do kolegi. Nie, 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 proszę mnie nie wykrywać.
Sorry, you were in the way.
See anyone? Surrender now! You're not gonna get out of this one. That's it. I'm ending this. What are you doing? Need some cover!
Cholera. Jak zwykle.
Investigating. I just saw them there.
Ajajaj, nie jestem z tego zadowolony. No ale jak mus to mus.
Don't make this hard.
A, tu jest wejście na górę, dobra, luks.
Suspect is nearby. Go! Ah!
Miałaś kartę? Nie miałaś karty. To niedobrze, że nie miałaś karty. To jest pająkobot? Okej, dobra, tylko że tu musi być czysto. O, lipka. Dobra. Szybko, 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 szybko. Zdążę? Zdążyłem. Luks. Aj, aj, aj. To była akurat dobra akcja. <laughs> I hakujemy sobie. Nie, zabieramy? Pobieramy, pobieramy, pobieramy. I dlatego lubię tego Liama? Jak on miał?
Go on, Bagley. Tell me you found something.
I have. His file has been deleted from the main database, along with hundreds of others. Still very detailed. Even when committing crimes against humanity, the government doesn't skimp on paperwork. Here is a recording labeled Exit Interview.
Plik dźwiękowy.
You know what we do with terrorists, Lopez? Don't go pissing me off by denying anything. We know you're with DedSec. You think you were picked up on some random sweep? Not a fucking chance. Nothing to say. Well, this is not going to go well for you then, because I want information. The rest of your cell, where are they? I want names, places, everything you've got.
You think I'm daft? I spill everything I know and what? You let me go? I'm not talking. I know how this ends.
Oh, I don't think you do. I'm going to throw you to the wolves.
The Kellys have an interesting way of disposing with problems.
You think I'm scared of some fucking thugs? Of winding up floating in the dams? Fuck you.
You're too pretty for that, mate. <laughs> First, they'll peddle you. For dosh, right? Then, when you're used up, they're going to chop you up and send the pieces to the four corners.
I can take whatever you've got.
I almost feel sorry for you. Get him to the bloody clinic, then.
Shit. They knew he was DedSec the whole time. This doesn't look good for Angel.
The clinic keeps government service hours, which means it's closed. We'll have to find Angel the old-fashioned way and hack their CTOS hub. Deportation limbo, horrible living conditions, unexplained disappearances. It's almost as if the media are deliberately ignoring the situation here in favor of... Oh, look here, Beatrice Stokely, 89, recently took up kickboxing to fill up her days. Fascinating. If the EPC is a typical example of how humans treat each other, I'd say a benevolent AI overlord is a step up, wouldn't you?
Oh, bog off, Bags.
No dobra, to jeszcze tak rekreacyjnie tego powalimy. No okej. I lecimy pobierać dane. Chociaż tak patrząc na czas nagrania, <clears throat> to lepszym pomysłem byłoby nie przeciągać tego odcinka do 40 minut, tylko zróbmy sobie jakieś przejmowanie. Jeżeli się uda oczywiście. A, to jest ten nasz kontakt, dobra, chciałem gościa zabić. Zróbmy sobie jakieś przejmowanie terenu? Nie wiem, jak to nazwać. A nie, tutaj jest to. Okej. Myślałem, że muszę gdzieś jechać, to przepraszam. Nie, dobra, to już to zrobimy.
I have reconstructed an AR scene of Angel's examination. You can view it inside the clinic.
Brilliant.
Daleko jest ta klinika? Jest tutaj gdzieś zaraz. Ach, tutaj, okej. Mhm. Czekajcie, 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 bo to ten sygnał idzie stąd, tak? Dobra, leci tutaj. Leci tutaj.
Okej. To nie było zbyt ciężkie. Coś tu się ewidentnie musiało wydarzyć. No w sumie to klinika. A, dobra, wpuśćmy szybko tego. Tego gościa. To na pewno jest to. Tak!
There's got to be others.
Rok 1984. Odległe czasy. Ciekawe co to. Dobra, zróbmy rekonstrukcję.
CTOS AR. Data reconstruction in progress.
Let's make a deal, yeah? I know people outside. Maybe I can help you out. Just let me out of here.
Procedures, Mr. Lopez. We'll have you out of here in a minute or two.
Uuu, wow, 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 wow.
Fuck, what was that?
We need to take a closer look.
Facial analysis matches for both. They're part of Mary Kelly's little pack. So, Inspector Lau was right after all. Clank Kelly and Albion are in bed together. What a shit orgy that would be.
Mhm. To nie, że legalna mafia robi na ulicach co chce, to jeszcze
Microchips coated with biocompatible glass to prevent rejection.
na dodatek bawi się z gangami.
So they've implanted a microchip in Angel's neck. A health monitor? A tracker, maybe.
No, these are more sophisticated. If I had to guess, I would say they were designed to deliver a dose of some unknown compound. Not the kind of thing you find at your local corner shop. I could reconstruct the path he took if you want to see how this cliffhanger gets resolved.
Stay on his tail. He may have gotten away.
Fucker! Get him before he triggers!
Czyli uciekł.
Fuck! He's getting away! Get after him!
Shit, they're catching up on him. Come on, Angel.
No jestem tu. No jestem tu. No, teraz tam, dobra. Bo to powtórki były. <laughs> Ale ładnie. Skopa dostał.
Bugger me, he might make it.
Mhm, tędy uciekał. No i tu na dół. Aha, na dół.
Ale osłabiony był, to widać. Upadł na plecki. Uuu.
Fucked up. We don't have a match yet. She's gonna kill us.
No, it's fine. As long as he's not damaged, there'll be no waste.
Zapali go.
Demand's high with the new network.
Guess you're right. Let's tube him, get him in the van and out to the incinerator.
Well, that was unexpected. I have a feeling that microchip wasn't just a simple tracking device.
Somehow it activated. Angel might be alive, though. Whatever the fuck Mary Kelly's up to, he might still be alive.
We need to find him. See what they did to him. And what that fucking microchip is all about.
Seems like advanced technology for Mary Kelly and her band of thugs to be waving around. Could Mary be part of a scary dark web hacker group like, say, oh, I don't know, pick one, Zero Day?
Interesting theory, Bagley, but hold your investigation algorithms for the moment, will you? Angel needs us.
The incinerator they mentioned is probably the Southwark incinerator. It's practically right round the corner.
Tuż za rogiem. No dobrze. Niby misja rozpoczęta, to dalej trwa ta scenka. Okej, dobra. No dobrze, kochani. Słuchajcie. Jest już pół godziny materiału. Nie będziemy tego rozciągać w czasie. Od razu w następnym odcinku lecimy do tej spalarni i przyjrzymy się całej sprawie. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Wyczekujcie. Dzięki za obejrzenie. Przypominam o zostawieniu łapki w górę, subika z dzwonkiem i komentarza. Bardzo mnie to motywuje do działania. Także dzięki, dzięki, dzięki i jeszcze raz dzięki i trzymajcie się. Miłego dzionka. Cześć.
Isn't funny.
Jak zwykle.